Znaki informacyjne, część druga. D jedenaście oznacza początek pasa ruchu dla autobusów. D dwanaście oznacza pas ruchu dla autobusów. D trzynaście oznacza początek pasa ruchu powolnego. D trzynaście A oznacza początek pasa ruchu. D czternaście oznacza koniec pasa ruchu. D piętnaście oznacza przystanek autobusowy. D szesnaście oznacza przystanek trolejbusowy. D siedemnaście oznacza przystanek tramwajowy. D osiemnaście oznacza parking. D osiemnaście A oznacza parking, miejsce zastrzeżone. D osiemnaście B oznacza parking zadaszony. D dziewiętnaście oznacza postój taksówek. D dwadzieścia oznacza koniec postoju taksówek. D dwadzieścia jeden oznacza szpital. D dwadzieścia jeden A oznacza policję.